Oto jestem, proszę Państwa, sam szalony farmer na wizji. Odznaczmy dzień szybko. Cyk, mamy piąteczek, piątunio, wyczekiwany dzień przez chyba większość publiczności, szczególnie ta młodsza. Chociaż nie wiem, czy w ogóle do szkoły chodzicie. Dobra, mniejsza o to, piątek, 19, Józefa i Bogdana. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym. A propos wspierających. Janusz Pietryka, dorzuciłeś się do paszy, którą właśnie zakupiłem, przyjechałem. Jest to 50 kilo wysłodek dla kus i dla królików. Zwykłe wysłodki, nie melesowane, bo nie było. I worek takiej samej paszy dla królików, bo już tą zacząłem, więc to zaraz pójdzie. Jest worek niezaczęty jeszcze, więc jestem zabezpieczony na wypadek, gdyby ta młodzież, kurde, chciała urosnąć i jeść więcej. Dziękuję Januszu za regularne wsparcie moich hodowli. Dziękuję też wszystkim innym za regularne czy jednorazowe wpłaty. Wszystko idzie, tak jak zawsze powtarzam, na utrzymanie moich zwierząt. Dzięki Wam też to wygląda jak wygląda. Dzięki Wam się nie boję teraz myśleć o kolejnej jeszcze kozie. Dzięki Wam jest tyle królików i też nie myślę, co będzie później, bo zawsze widzowie na worek się zrzucą i ja tutaj jakoś nie odczuwam zbytnio kosztów, nie? Jakie generuje hodowla. Więc można tutaj śmiało stwierdzić, że to są YouTube'owe króliki, YouTube'owe kozy, tylko farmer jeszcze nie jest YouTube'owy. Dobra, proszę Państwa, rureczek trochę kupiłem, trochę kolanek. Na razie kolanka to są na próbę, chcę do rynny. Redukcja. Tutaj muszę tylko z tej strony uciąć i zobaczyć, wpasować. To ja chcę po prostu do kanalizacji jedną rynnę spuścić, żeby mi nie zalewała garażu. A później właśnie też z takich kolanek będę kombinował, żeby z chałupy, z werandy spuścić już rurkami kanalizacyjnymi do tego, do Mausera, nie? Takie redukcje porobić, coś takiego bym sobie wymyślił. No, także dzisiaj podkop robię, rynnę tutaj z chlewika spuścimy jedną do tego, do kanalizacji. I co jeszcze? Jeszcze miałem planów trochę, no ale to wyjdzie w praniu. O, chodzi tutaj o tą rynnę. Wiecznie się leje, tutaj jest zadolenie, takie jakby naturalne, więc trzeba odprowadzić do studzienki. Mi tutaj fureksa zalewa garaż, znaczy zalewa, no jest za dużo wody, jest tutaj wysoki stan wody. Da się to zrobić, żeby to było trochę suszej zawsze, nie? Więc trzeba wykopać, obsadzić rurę, później kamieni w ten ślad nawieść. A kiedyś tam, jak będzie więcej czasu, to na pewno tutaj jakiś podjazd normalny zrobię. Także ziemi nie będzie, bo to nie ma sensu.
Oho. Się wykociło. Przyszedłem właśnie zrobić ujęcie i powiedzieć, że się nic nie wykociło, bo rano byłem. A tu patrzę, że puch nadarty, ona siedzi w wykotniku. Nie przeszkadzamy, być może jeszcze się koci, dlatego za 2 godzinki sobie wpadnę i policzymy. Zdjęcie. O, zdjęcie zrobię, żebyście mogli zgadywać w poście. Ile będzie, będziecie mieli frajdę, jak wrzucę film, czy zgadliście, czy nie. A dziewczyny? Dziewczyny jeszcze się nie kocą, jest wszystko raczej w porządku. Także ja spokojny, chociaż w stresie. Bruno to tam wywalone. Swoje zrobił dawno. O, teraz nam przyszło się martwić. Ale wszystko jest ok. Także kontroluję parę razy dziennie, to wystarczy. A w nocy, no cóż. Ktoś się pytał, jak rzodkiewka. Zaraz zobaczymy. Kurde, ale ta sałata jakby zaczęła rosnąć trochę. Widać przez te zielone. Jak rzodkiewka, czy ona wschodzi? Zaraz zaspokoję twoją i swoją ciekawość. Przyjacielu drogi, widzu. Kurczę, ty, nie ma. No ale wiesz, noce mam na -6. Dopiero następny tydzień będzie na plusie i już taki przedwiosenny. Dlatego w następnym tygodniu wszystko powschodzi, zobaczysz. O, dobra. Idę, bo ja od roboty się oderwałem, bo sobie przypomniałem. O, dlatego jak coś was ciekawi, żebym pokazał, no to piszcie, a ja sobie od czasu do czasu przypominam i pokazuję. No. I przy okazji rurkę jedną dam, tą PCV-kę, co kupiłem odpływową do odrynny, a drugą rurkę z dziurkami drenażową, czy jak to tam się zwie, puszczę obok, więc większy tam otwór trochę zrobię, żeby i wodę stąd odsączało, bo tak jak mówiłem, tutaj jest zadolenie. Dlatego ta woda przy jakichś ulewach to ona z podwórza mi tutaj będzie spływała tak czy inaczej. No ale i tak nawet sama rynna, jak odprowadzę samą rynnę, nie będzie mi tutaj się lała woda, to i tak dużo da. Teraz sztukujemy, obcinamy kołnierz, żeby rureczka weszła sobie w to. Zobaczymy, czy to się uda. Tak? Nie. No odwrót. O to trzeba uciąć. To ma wejść w to, bo to jest z góry idzie, tak o. To jest od rynny. O. No i nie wchodzi, trzeba rozciągnąć to. Dawaj palnik, majster.
Jest jak jest. Tak być musiało. Lakier żyje. Z dymanka wraca. Cały? Wczoraj jeszcze widziałem kulą ostro na jedną nogę. A? A już go nie głaskałem, kurde, z 2 tygodnie. Albo 3. O, idzie wojownik. O, Abi uważaj, bo teraz to już jedną łapą i cię nie ma. O, kurde, aż chód, ty, 2 razy mniejszy. 2 razy mniej obywatela. Chodź. O, nawet pogłaskać nie idzie. <laughs> Przyszedł odpocząć. Już. Takie rzeczy, proszę Państwa. Tu przychodzi na pomoc rozwiązanie filtrowe. Nigdzie na żadnych filmach tego nie widziałem, proszę Państwa. To jest mój wymysł, który na pewno jest już od 100 albo 150 lat stosowany przy budynkach. Tak myślę, bo to jest prosty filterek na bazie, jak to się nazywa, syfon. O, nie trzeba sitek, wszystko powinno tutaj spaść od czasu do czasu, wyczyścić wiadro i powinno być ok. Także tak, tutaj klejem tylko zasmaruję i będzie git. I proszę bardzo, silnik 4 kW. Także będzie teraz, kurde, kroiło wszystko, nawet metal, proszę Państwa. I tak myślę, że chyba przyczepię do przodu do 30. Będę po prostu podjeżdżał pod robotę, 30 stabilna. Tym powietrzem w kołach sobie wypoziomuję wszystko elegancko do roboty. I tylko stół będę nosił. Co wy o tym myślicie? W ten sposób rozwiązać krejzegę? Super pomysł by się wydawał, nie Abi? Dobra, ale to potem. I w ten sposób to wygląda. Obok drenaż. Wszystko kamieniem, piachem. No i teraz będę utwardzał, szczególnie gdzie ślad auta jest, żeby to nigdzie tam się nie zwichrowało za mocno i nie pękło przede wszystkim. A kiedyś tutaj krawężnik zrobię po długości kamienia, nasypię 20 centów i będzie dobrze. Zanim skejtujesz, to zobacz, wszystko jest profesjonalnie. Znów niewiarygodne stało się prawdziwe, proszę Państwa. Robota ukończona. Jak teściowa jest zadowolona, to dopiero koniec roboty. Jak po koceniu. A jak? Cyk. To ile obstawiliście? Ja mówię, że 7. Albo 8. 8 niech będzie. No chyba niedużo. Coś patrzę. Co tu z nich wyszło? Białasa nie ma żadnego. Ty, mało. Zobacz, 3.
O kurde. Trzy tylko. Raz, dwa, trzy. Ale jaja. Szare trzy. Dwa i trzy. Temu tak słabo było czuć. Bo tylko trzy. Ale jaja. Nie miałem jeszcze chyba tak. Tu nie ma nic, nie. No. Dobra. Zobaczymy, co to będzie. Jeszcze młody może temu, co? Nieplenny. No, zobaczymy, jak z termonckimi się sprawdzi. No kurde, na pewno nikt nie trafił. Mogłem obiecać jakąś bańkę albo z dwie. Odwrotnie. O. I na mleczko. Zaraz wysłodki. Bruno Brunoni. Ania i Jadzia. Chodźcie. Zimno jest, uciekaj. Czy ty w ciąży jesteś? Dbaj o siebie, kurde, dziewucho. O. Nie patrzcie, że dużo, bo to jest większość to wióry. Tutaj treści jest mało. Niech one jedzą sobie. O. Kwiatki, nie kwiatki. Daj więcej dla Brunona. Łupinki. Z trzy marchewki. Wysłodki. O, mleczka będzie full. Kurde, proszę ja ciebie. Jak tam cycuszki? Dobrze? Jak tam cycuszki? O kurde, napompowały się dzisiaj. Nie dotykać. Przed wykotem nie dotykać. Później młode je przyzwyczają do dotyku, nie? Jak zasają jednego drugiego. Co Bruno by zjadł? Pizza, kebab? Co by zjadł? Bez specjalnych życzeń? Ty to mało wymagający jesteś. Prawie jak ja. No i tak, proszę państwa, dzień jakoś upłynął, trochę zrobił, trochę zepsuł, trochę nie zrobił. Tutaj kółko jest do zdjęcia, trzeba kupić większe, bo sprawdzaliśmy, to ta piła wolno się obraca, więc to jest bez sensu, żeby 4 kW to ledwo tą piłę obracało. Trzeba zrobić taką gdzieś takie koło i niech kurde tam przełożenie będzie lepsze. Także jutro się z tym posiłuję, bo nie taka prosta sprawa, już klin jest tam wbity, ale kurde nie chcę zejść. No i tyle, proszę państwa. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, to standardowo zostawcie łapeczkę. Zostawcie jakiś komentarz po sobie, żeby tam algorytmy widziały, że coś tutaj się dzieje, że ludzie reagują na filmy, że są spoko albo że są do bani. Trzymajcie się, na razie, cześć!